Monia, chciałbym na chwilę przeskoczyć do kolejnego tematu. Jaki tatuaż zrobiłaś sobie jako pierwszy?
Klucz wiolinowy.
Gdzie?
Tutaj.
I to był taki mały.
Tak.
No i jak to się stało, że to się tak rozmnożyło wszystko?
Jak to się stało? No, zaczęłam się interesować i szukać inspiracji. Zobaczyłam, że jest bardzo dużo pięknych kobiet, które właśnie mają dużo tatuaży, uznaje się właśnie za alternatywne modelki.
Mhm.
No i poszłam tą drogą, bo bardzo mi się to podoba i dobrze się z tym czuję.
No dobra, to który najbardziej cię bolał? To takie popularne pytanie do każdej osoby, która ma trochę więcej tatuaży niż ja. <laughs>
Zdecydowanie tatuaż na klatce piersiowej, bo tam jest dużo kości, mało tłuszczu i wiadomo.
W tym pytaniu dążę do wyszacowania, ile zapłaciłaś za te wszystkie arcydzieła, tak łącznie, mniej więcej.
Nie chcę liczyć, nie chcę wiedzieć. Pewnie dużo.
Dobra, a taki najdroższy, ile cię kosztował?
Ojejku, wiesz co, ciężko mi powiedzieć, bo nawet te największe...
Monia, strzelaj, szybkie strzały, szybkie strzały.
Ale wiesz, nawet te największe były robione jakby oddzielnie, nie? Taki duży tatuaż był robiony 4 razy na 4 sesjach, więc za każdą sesję trzeba było płacić oddzielnie.
Mhm.
Załóżmy jedna taka sesja 800 złotych.
No ja wiem, że tatuaże to nie jest tania sprawa. Czy myślisz, że masz na swoim ciele około 20 tysięcy? Czy więcej?
Zdecydowanie. Więcej raczej.
30?
No, coś takiego.
Wow. A zdarzyło ci się zrobić jakiś tatuaż za darmo?
Tak. Tak. Czasem zapraszają mnie różni artyści, którzy chcieliby pokazać swoją pracę lub jakieś właśnie polecenia ode mnie i zdarzyło mi się zrobić parę takich tatuaży. Teraz nie jestem w stanie ich wskazać, bo jest takie zamieszanie, że nie jestem po prostu w stanie sobie przypomnieć, które to były.
Mhm. A którego tatuażu nie widział dziadek?
Chyba nie mam takich ukrytych tatuaży tajnych jeszcze.